W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, Kościół Święty obchodzi dziś uroczystość Objawienia Pańskiego, czyli objawienia się Syna Bożego wobec świata. Tę myśl świąteczną ilustrują nam tak naprawdę trzy obrazy z życia Zbawiciela. To, co na pierwszy plan wysuwa się szczególnie, czyli hołd mędrców, chrzest Chrystusa i pierwszy cud na godach w Kanie Galilejskiej. Podczas gdy w liturgii wschodniej na pierwszy plan stawia się właśnie ów drugi obraz, czyli chrzest Pana Jezusa, stąd nazywamy ten dzień świętem Jordanu we wschodnich liturgiach, Kościół zachodni wysunął na czoło właśnie ten pierwszy obraz, a więc hołd mędrców. Stąd święto dzisiejsze chętnie też i nazywamy świętem Trzech Króli. I jak dzisiejsza liturgia nam mówi, ujrzeliśmy gwiazdę Jego na wschodzie i przybyliśmy z darami pokłonić się Panu. Tak werset Alleluja streszcza zachowanie mędrców. Dla nich ujrzeć gwiazdę, a udać się w drogę stało się jednym i tym samym. Mędrcy nie wątpili, ich wiara była mocna, była pewna, jakby z jednego bloku. Nie wahali się wobec trudów podróży, bo serce ich było wielkoduszne. Nie odkładali drogi na kiedy indziej, bo dusza ich była gotowa. Również i na niebie naszej duszy zjawia się często gwiazda, a jest nią właśnie to wewnętrzne Boże natchnienie, które wzywa nas do wielkodusznego czynu, do oderwania się, do życia w ściślejszym zjednoczeniu z Panem Bogiem. I powinniśmy umieć iść zawsze z wiarą, tą wielkodusznością i gotowością mędrców za naszą gwiazdą. Ona bowiem na pewno poprowadzi nas do Pana, aż znajdziemy tego, którego szukamy. I mędrcy nie zaprzestali poszukiwania nawet wówczas, gdy gwiazda im chwilowo z oczu zniknęła. Podobnie i my musimy trwać w dobrem, nawet pośród tych ciemności wewnętrznych, które może przychodzą, Są to doświadczenia wiary, które można pokonać jedynie przez gorliwe ćwiczenie się w czystej wierze. Mówiąc, że wiem, że Bóg tego chce, wiem, że Bóg mnie wzywa i to mi wystarcza. Tak jak pisał święty Paweł, wiem, komu uwierzyłem i pewien jestem, wiem, kto jest ten, w kogo uwierzyłem. I cokolwiek stanie się, w Niego nie będę wątpił. I jak mówi nam dzisiejsza Ewangelia, mędrcy ofiarowali nowonarodzonemu dary, bo właśnie ta postawa prowadzi do ofiarowania tych darów. Ofiarowali złoto, kadzidło i mirrę. Jak tłumaczą nam to szczególnie ojcowie Kościoła, przez złoto trzej mędrcy uczcili Pana Jezusa jako prawdziwego króla. Przez kadzidło oddali Mu pokłon jako prawdziwemu Bogu, a przez mirrę uznali Go za śmiertelnego człowieka. I my, drodzy wierni, możemy wraz z nimi ofiarować tej Bożej dziecinie złoto, gdy my poniesiemy w darze naszą wolę, będącą tym naszym niejako najdroższym skarbem, a to przez prawdziwą miłość, doskonałe posłuszeństwo i to stanowcze zaparcie się siebie samego. Kadzidło zapalimy mu przez pobożną i serdeczną modlitwę. Natomiast mirrę, przez którą zapobiega się zgniliźnie, przyniesiemy mu, unikając zakazanych cielesnych pożądliwości, a starając się o czystość ciała i duszy, ale przyjmując również też i to, co trudne i bolesne. Dlatego, że właśnie owa mirra kryje za sobą jeszcze jedno znaczenie. Jest ona oczywiście tym, co ma służyć zapobieganiu rozkładania się, ale jest ona też tym, co jest cierpkie, co oznacza gorycz, jaką człowiek odczuwa, znajdując Pana Boga, kiedy po raz pierwszy odwraca się od świata, do Pana Boga się kierując, ale jeszcze nie wyrzekł się tych wszystkich rozkoszy i przyjemności, jeszcze tak bardzo jest blisko przy tym. Dlatego, że Pana Boga odkrywając to, jakim On jest, To wszystko, co światowe, ma stać się rzeczywiście tą goryczą. To, co do tej pory było tak słodkie, z czego człowiek czerpał tak wiele przyjemności, właśnie poprzez rozważanie tego wszystkiego w Bożym świetle. Rozważanie marności rzeczy tego świata ma stać się dla nas gorzkie, żeby rzeczywiście mogło się stać ofiarą. Jest jednak jeszcze inna mirra, nieporównanie bardziej gorzka od poprzedniej. Ta mianowicie, którą nam Bóg daje. Składają się na nią natomiast wszelkiego rodzaju cierpienia wewnętrzne i zewnętrzne. Jakże wspaniałe życie rodzi się w człowieku, który tę mirrę potrafi przyjąć z miłością i z tych samych pobudek, z jakich Bóg ją zsyła. Jakaż byłaby to radość, jaki pokój, jaki szlachetny stan. A jakże powinniśmy się smucić z tego, że tego nie przyjmujemy. Bo Bóg, zsyłając nam te cierpienia, zarówno drobne, jak i największe, kieruje się tak wielką i niewysłowioną miłością, jak gdyby chodziło o najdoskonalszy, najlepszy, najwspanialszy dar, jaki mógłby nam dać. My mamy uczyć się je przyjmować, bo przez to rzeczywiście wiele zyskamy. I czyż wobec tego nie powinniśmy otworzyć wreszcie naszych wewnętrznych oczu i uszu, by wreszcie zacząć dziękować Bogu za to, że tymi darami nas obdarza? Niektórzy mówią, że przecież mi jest tak źle, tak źle się czuję, bardzo cierpię. A kiedy odpowiada im się, że to jest dla nich dobre, przede wszystkim właśnie z tej perspektywy nadprzyrodzonej, to mówią, że no, widać, zasłużyłem sobie na takie cierpienie. Drugi będzie mówił odwrotnie, ale nie na tym, drodzy wierni, mamy sobie głowy łamać, czy zasłużyłem, czy nie zasłużyłem, bo skoro od Boga to pochodzi, to trzeba za to cierpienie tylko dziękować.
Bo wszelka mirra, której Bóg pozwala nam zakosztować, jest w jakiś sposób celowa. On bowiem pragnie prowadzić ludzi do wielkości przez cierpienie, nic innego. I dlatego sprawił, że wszystkie rzeczy wymagają od nas jakiegoś wysiłku. Z równą łatwością mógłby Pan Bóg sprawić, że zamiast zboża rósłby od razu chleb. A jednak wszystko przewidział i zarządził w ten sposób, żeby człowiek się we wszystkim ćwiczył. Są jednak i tacy ludzie, którzy nie zadowalają się tą mirrą zesłaną przez Pana Boga i poszukują oni innych dodatkowych goryczy. Łamią sobie nad tym głowę, pełni pomysłów wątpliwej wartości, a mimo wielu tych cierpień nie oceniają właściwie rzeczy. A z tego wszystkiego niewiele łaski wynika, dlatego że to jest ich mirra. Nie robią postępów, ponieważ we wszystkim trzymają się kurczowo swoich planów. I tak naprawdę Pan Bóg musi zawsze czekać na ich dobrą wolę i ukończenie ich własnego dzieła. A nie prowadzi to do niczego dobrego. Bo Pan Bóg postanowił wieńczyć nagrodą tylko swoje własne dzieła. I w Królestwie Niebieskim wynagradza On tylko swoje dzieła, a nie dzieła ludzkie. Za nic ma natomiast wszystko, czego On sam w człowieku nie dokonał. I zrozumienie tego, czym w istocie ma być dla nas ta mirra, nie jest rzeczą łatwą. Wymaga od nas pewnego zaangażowania, tak jak owi mędrcy, którzy szli za gwiazdą i nie mieli wyznaczonej jakiejś swojej drogi, ale szli tak, jak im to wyznaczała gwiazda. Byli w nią wpatrzeni, po swojemu tego nie robili. Podobnie i my musimy podnosić nasze umysły do Pana Boga, o sprawach Bożych rozmyślać, rozważać, aby coraz lepiej to wszystko rozumieć, abyśmy i my mogli za tą gwiazdą podążać, abyśmy mogli Bogu prawdziwie zaufać, bo i w życiu każdego z nas Też Pan Bóg taką gwiazdę nam daje, też poprzez swoją łaskę wskazuje nam drogę, którą mamy podążać. A przez to, że jesteśmy w jakiś sposób zatwardziali, że trwamy w swoich grzechach, często tego nie widzimy. I w takim usposobieniu razem z trzema królami idźmy dziś do żłóbka, jak oni w skarbach swoich złożyli Panu mistyczne dary, tak również i my starajmy się wydobyć z serc własnych dary godne Boga. Prośmy Najświętszą Maryję Pannę, abyśmy pod jej przewodem dołączyli się do tego radosnego orszaku, który Pana Boga adoruje, Boga, który dla nas uniżył się, stając się człowiekiem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.